No, wolę, powiem wam tak, wolę nie upadlać się na streamach i zarabiać może trochę mniej, chociaż z <laughs> czasem pewnie przyjdą i tak te jakieś współprace tutaj, więc nie będę już streamował na Kicku. Malta jest odwołana, wyjazd do Dubaju jest odwołany, za złotą już nie będę miał jak opłacić, więc te mieszkanie kończy się jakoś na koniec, jak na koniec lipca, chyba tak. No i potem co? Wracam do pokoiku. Na pewno tu nie będzie żadnego alkoholu, żadnego gipsu. Gips już w ogóle jest wykluczony z mojego życia. No i tak. No i będzie grzecznie. Na Tindera nie będę tutaj robił, bo nie chcę likować jakichś tam, wiesz, twarzy ludzi, co siedzą na Tinderze. Więc no nie wiem, po prostu będzie, nie wiem, może po prostu będę grał w Dotę cały czas. I tak. Co wy o tym myślicie? Bo i tak widzowie będą mnie oglądać. Co ty pierdolisz? No serio wam mówię. <laughs> Nie wiem, żartuję. Jebać Twitcha! Skurwysyny, prawie zniszczyliście mi życie! Pierdolę was w dupę wszystkie twitchowskie kurwy. Wykrzyknik kick. Wykrzyknik kick. Zapraszam wszystkich na Kicka z tej zjebanej platformy. Tej zjebanej platformy będę używał tylko, żeby przekierowywać ludzi na mój kanał na Kicku. Macie tutaj wykrzyknik kick. Na dole też macie odnośniki.